Piłka górą. Van Nistelrooy. Dośrodkowuje na dalszy słupek. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Potem widzimy, że wie, gdzie ma się ustawić, robi sobie miejsce, czeka na odpowiedni moment i subtelnym wolejem wbija piłkę do bramki. Widać, że ćwiczą to na treningach i wiedzą, czego się po sobie nawzajem spodziewać.
A teraz Raptors. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Sonia Bompastor. Błąd, stracona piłka. Nie, nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Jest komu podać. Ależ tam niewiele zabrakło. Tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie, gdyby jeszcze było celne. Czekamy na kolejną okazję.
Strata Raptors teraz. Rafinha. Dobra interwencja bramkarza. Ma teraz szansę. Ależ zagrała teraz z poświęceniem. Dobrze, piłka nadal na boisku. Niepotrzebna strata piłki. Teraz strzał! Ale bramkarz radzi sobie teraz bez problemu. Takie uderzenie nie mogło go po prostu zaskoczyć. I akcja zastopowana. Van Nistelrooy. Co teraz? Uwaga, to nie koniec akcji. Nici z akcji. Stanęła na drodze dośrodkowania.
Tu mogło być po meczu, ale ta parada wprost nie bywała, co oznacza, że nadal potrzebują tylko jednego gola, żeby wyrównać.
Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Didier Drogba. Rusza do przodu skrzydłem. Ma sporo przestrzeni. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Rozwijała się tutaj groźna akcja. Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Kylian Mbappé wyjaśnił sytuację. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Szansa! Będzie remis! Tak, tego nie dało się zepsuć. Trafia do pustej bramki. Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Kenny Dalglish. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Nieudane podanie i przechwyt. Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny. Zdecydowanie, ale czysto. Teraz będzie szansa. Kapitalne to zagranie. Ma piłkę Van Nistelrooy. Będzie groźnie. Walker. I piłka do Bellinghama. Dobrze, przecięła to podanie. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Nie ma gola! Co za interwencja!
Co za pokaz bramkarskiego kunsztu. Tu powinno być prowadzenie, ale dzięki tej obronie nadal remisują.
Patrick Vieira w swoim stylu. Świetny odbiór. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Drogba. Dalglish otrzymuje podanie. Dalglish! Niesamowita parada Emiliano Martineza!
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. No i po ataku dobra interwencja. Kenny Dalglish. I obrona teraz ograna. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Zico. Na dobieg, górą, z wyczuciem. Torres przyjmuje piłkę, może być groźnie. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Zdobyta bramka na pewno pomogła wejść w ten mecz i jeśli mamy na kimś skupić szczególną uwagę, to chyba właśnie na tej postaci.
Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. I teraz Drogba. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Teraz uwaga, agresywny pre... Broni! Tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Wendy Renard.
Ależ się ten mecz ogląda. Zresztą widzieliśmy przed chwilą liczby. Obie drużyny robią wszystko, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i oglądamy mnóstwo sytuacji podbramkowych.
Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Nie. Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Pewne wejście we własnej szesnastce. Fernando Torres. Stracili teraz piłkę. Piłka u Torresa. Van Nistelrooy. I mamy gola! Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
I piłka odbita na aut. Podanie do Rafinhi. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Utrata piłki przez Raptors. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Piłka do Rashforda. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Rashford dostał piłkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Nie daje się przesunąć. Patrick Vieira. I teraz mamy przechwyt. Mogło to się różnie skończyć, ale tym razem mamy happy end.
Stracona piłka. I teraz Vieira. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. Teraz okazja przed nim. Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Co za popis umiejętności teraz. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Udana teraz obrona tego strzału. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Na jedenasty metr z rogu. No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna. Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Decyduje się na strzał! Ale koniec końców, strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. I strata. Fatalne zagranie. Podanie do Rafinhi. Teraz Kevin De Bruyne. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie.